Hejka, tu caver, witam was w trzecim odcinku naszej nowej serii. Tym razem wreszcie gramy z Rafałem. Jest tutaj ze mną, w tej chwili siedzi za klawiaturą i zastanawia się, co dalej robić. Tak, Rafałku, rozwal te drzwi. Nie, nie rozwal, tylko je otwórz. Wróć się i je zamknij. Dziękuję. Hmm, tym razem, jak już wcześniej mówiłem, zaczniemy poszukiwania naszej bazy. No i tam właśnie są takie fajne góry. Uznaliśmy, że trzeba się tam skierować. Rafał się właśnie kieruje. Hmm. Ciekawy świat. Wcześniej narzekałem na to, że niby jest monotonny i tak dalej i tak dalej, ale tutaj jak te górki nie przekonały. Hmm. Świetne góry. Hmm. Fajne, tam jest taka... Kotlina? Nie wiem, co to jest. Ech, było uważać na lekcję geografii. Rozwal świnkę, rozwal świnkę! Trochę nam laguje, ładuje się świat. A, pięknie. Mięsko się przyda zawsze, nie sądzicie? Coś mało stworków nam się namnożyło. Ale to pewnie dlatego, że użyłem łóżka. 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 Hmm, Rafał pnie się w górę, zastanawiam się, co robi, ale pewnie coś mądrego, więc poczekajmy. O, jaki fajny dołek. Idealnie na trumnę. Ale nie dla naszego bohatera. Nasz bohater zajmuje tylko dwa segmenty. Nie spadnij, proszę cię. Rozwal owce, rozwal owce. Ech, nie rozwaliłeś owce. Nie, nie spadnij! Uff. Ale wyczepiste! Ja nie mogę. Patrzcie, ile węgla. Świetna górka. Tutaj będzie coś w stylu naszej mm, ala tajna kryjówka. Tylko że się będą tu kampić stworki. Mm, szkoda. Mmm, nieźle. Tak ładna taka kraina, ciekawa. Chmurka! Chmurka. Nie spadnij, proszę cię. Oczywiście kawałek ziemi zawisł w powietrzu. To normalny efekt geograficzny. Nie kop ziemi, proszę cię. Co ty rob- co ty w ogóle robisz? Mamy szukać bazy, a nie kopać ziemię.
No tu będzie baza.
Tutaj będzie baza?
Tutaj będzie baza.
Na samej górze?
No, nie no, kopimy się.
Wkopiemy się do środka i w środku zrobimy bazę?
Tak.
A ty masz ciekawe pomysły, wiesz? No dobra, Rafał chce zrobić bazę w czymś tam. Niech będzie. O, węgiel! Kopiemy węgla, kopiemy węgla. Hmm, a jaką ty masz koncepcję na tą bazę? Za chwilkę wam powtórzę, pewnie go nie słyszycie.
Tak jak w Minecraft kropka pl.
Rafał milczy. W ogóle to ciekawy człowiek.
A mnie się nie
Rzadko się odzywa, jak się odzywa, to ledwo co się odzywa. Ale ciekawy człowiek. Hmm, zastanawiam się, co teraz robi? O, żwir, pięknie, prawie cię przysypało. Bo to nigdy nie kop bezpośrednio przed sobą. Ty, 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 ty. Co ty w ogóle robisz?
Kopuje się.
Wkopuję się. Hmm.
No tak, zobaczysz.
Ech, zobaczę, człowieku. O, fajne wyjście. Ciekawe, ciekawe. Hmm, przekopałeś się już na... z jednej strony na drugą. A, już wiem, co ty chcesz zrobić. Takie e, domek w środku góry, tak? Potem będziemy z niego wychodzić i przechodzić do następnej góry.
Oczywiście.
O, no to nawet ciekawe. Mówiłem, że bardzo kreatywny człowiek. Wreszcie nie coś stojącego na powierzchni. Tak, kilof mu się rozwalił, jego wina. Hmm. A co chcielibyście w następnych odcinkach? Znaczy nie tyle w następnych odcinkach, jakie gry chcielibyście w następnych seriach?
To jest wersja jeden cztery.
Hmm, no i zrobimy też bonusowy o wersji jeden cztery, bo jak widzicie u góry pisze Minecraft Beta jeden cztery. To znaczy, że jest, mamy beta jeden cztery! Przy tym wilczki spotykane w tajdze i jakieś tam jeszcze bonusy, ale i tak wilczki są najważniejsze. Użyjemy tych wilczków, jeszcze nie wiem do czego, ale fajnie wyglądają, więc na pewno je gdzieś poszukamy. Yy, tam w oddali przy kolejnych górach była tajga, to pewnie je tam znajdziemy. W czwartym odcinku się tym pobawimy, zrobimy taki fajny bonusowy odcinek. Hmm, już zaczął tworzenie bazy, ja myślałem, że będziemy tylko poszukiwać. A, ciekawe. Co ty w ogóle robisz? Nie wściekaj się, proszę. No, no to możemy uznać, że poszukiwania bazy zostały zakończone i ją tworzymy. Gramy na normalu, więc możemy spodziewać się nocy i nieprzyjemnych stworków.
No coś będzie.
Później będzie tu trzeba wszędzie rozstawić pochodnie, aby się nam nie spawnowały jakieś niemilce.
Mówisz
A, Rafał kopie, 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 Rafał kopie. A tak z ciekawości... U, ciemno się robi? Czy to chmurka? Chmurka? A pokaż słońce. Nie widać. A, po środku jest. Czy już niedługo będzie noc? Oj, to niedobrze. Na szczęście... Ma, masz łóżeczko?
Mam.
To dobrze mamy. Łóżeczka się użyje, będzie dzień. Hm, tylko że będą problemy z, ze sprawdzeniem czasu odcinka. No to będzie trzeba w końcu zrobić ciach i... No niestety, takie wymagania. Co ty robisz? A, jest, udało ci przeżyć. Już się bałem. Ale lag był.
Mm, przepraszam za moje emocje, po prostu tknęło we mnie tak. Czuję, że muszę poświęcić się tej grze. A przynajmniej robieniu odcinków i komentowaniu tego, co robi Rafał. Tak, Rafał robi piękne rzeczy, tylko nie zawsze mu wychodzą. Przepraszam, jestem złośliwy. Lubię być złośliwy. Zamurowaliśmy tutaj trochę. Mm, no i jedziemy z bazy. Już e, bazę wypadową to mamy już praktycznie zrobioną do końca. E, teraz trzeba ją tylko wykończyć, powiększyć. Takie tam. Mm, craft box oczywiście. Ciekawe, co zrobi. A, drzwiczki, wiadomo. Żeby się skampił. Drzwiczki z jednej drzwi. Pięknie. A, trafiłeś?
Trafiłem.
Trafiłeś, ale trochę źle. Dobra, nie będzie.
To czekaj.
Um. No ciekawe, ciekawe. Fajny pomysł. Yy, później zrobimy jeszcze z nie wiem jakich materiałów. Yy, może cegłę, jak uda nam się glinę znaleźć. O właśnie, zapomniałem wspomnieć. Yy, pamiętacie tą jaskinię w, z, z drugiego odcinka, w której był pająk i bałem się wejść? Później ją odwiedziłem jeszcze raz, yy, zatłukłem pająka i takie tam. I teraz mamy o wiele więcej węgla, zostało trochę w bazie i żelazo. Później przetopimy na sztabki. Przyda się, zrobimy mieczyki, może tory kolejowe kiedyś. No, tory kolejowe będą na pewno, ale to później, zdecydowanie później. Daszek. Taras. O, dobry były taki taras widokowy. Yy, naprzód yy, kilkaset metrów. Czy klocków. Jednostka miary klocki. Proszę, podaj mi dwa klocki sznurka. To się nazywa pomysł. Rafale, zrób dwa klocki. <laughs> Nie wyszło. No to dwa klocki sznurka.
Przestań robić klocki.
Czemu tym nieprzyjemnym kamieniem? Przecież on brzydko wygląda.
On wygląda.
Nie fajnie wygląda właśnie. Ja wolę ten przetopiony kamień.
Tylko potem przetopimy.
No to go potem przetopimy. Tak, dobry pomysł. Słońce sprawdź. Uuu, idzie noc, idzie noc, idzie noc, spiesz się, spiesz się. Zaraz zrobimy ciach, będę musiał sprawdzić czas, bo oczywiście łóżeczko nam się przyda. Nie masz łóżeczka? Ja nie mogę. Ale na szczęście mamy. <laughs> Ja nie mogę. Na szczęście wzięliśmy wełnę. A, zamknęliśmy drzwi? Tak, zamknęliście drzwi. Zamknęliśmy drzwi. No dobrze. Później pójdziemy spać.
Jestem ciekaw, czy jak się będzie spał w łóżku i jakiś potwór nas w nocy napadnie na to łóżko, to yy, czy się pojawimy znowu, czy poczeka jednak do rana?
jeden cztery, spawny są przy łóżku teraz, więc jak się prześpisz.
Hmm. O, no i tu przy okazji Rafał mi upomina, żebym wspomniał o tym, że spawny są od teraz przy łóżku, jak się prześpisz. Ale lak. Oj, noc się zbliża. No, idziemy spać? Go to sleep, go to sleep. <laughs> Nie trafiłeś. U, jaka barykada. Ja nie mogę. <laughs> Już myślałem, że ci się kamień skończył. No to wsiadamy do łóżka. Wsiadasz czy nie? Łóżeczko, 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 łóżeczko i zaraz zrobimy ciach. Y, sprawdzimy czas, dźwięk, takie te... Takie T P i ciach. Tutaj my znowu tym razem włączyliśmy wyświetlanie ilości F P S-ów we Frapsie, no to y, nie wiem, czy się to będzie wyświetlać, a nawet jeśli, to i tak z tym nic nie zrobimy. Y, wolę widzieć, czy nagrywamy, czy nie, bo później są niemiłe niespodzianki typu nie nagrywaliśmy, bo się nie nagrywało. Mm, no i z-, obejrzeliśmy czas. Okazało się, że mamy już jakieś jedenaście dziesięć minut, więc niedługo będziemy kończyć. Jeszcze tylko rozbudujemy kawałek środka, ewentualnie poszerzymy i, i kończymy. Łóżko się przydało. Mm, będziemy musieli też powalczyć trochę ze szkieletem, y, dla kości na wilczki. Kości na wilczki, kość na wilczki. Ale dobrze, że tu nie wykopaliśmy, bo by nam jakiś creeper w nocy wpadł. To by była jazda. Wysadziłby nam cały taras.
No.
E, tak, to by było bardzo nieprzyjemne. Poszerzamy trochę bazę, robimy ją trochę większą. Standard u Rafała. Ej, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie kombinuj, proszę cię. Masz zrobić tak, żeby było porządnie i dobrze. Rozumiesz?
To będzie porządnie i dobrze.
Hmm. Porządnie i dobrze, porządnie i dobrze. Będzie porządnie i dobrze.
Ojej.
No to trzeba coś jeszcze powiedzieć, a więc, y, w następnym, co zamierzamy zrobić w następnym? <laughs> Jeszcze nic nie zamierzasz? No trudno.
Możemy kopalnię.
Mm, nie, jeszcze nie. Y, zrobimy może, poszerzymy ogólnie nasz, y, tutaj bazę wypadową.
Słucham?
Nie w odcinku. Tak zrobimy.
Nie w odcinku?
No.
Zrobimy ciach?
Zrobimy ciach i zrobimy, albo w przyspieszeniu.
A, mm, Rafał chce tutaj albo przyspieszyć, albo zrobić po prostu ciach i nie pokazywać e, robienia ogólnej, ogólnej bazy. Zastanawiam się, co wybrać. Chociaż niby przyspieszenie i włączenie muzyczki by było dobre. Nie kręć się, tylko coś rób, okej? Yy, no, to- no więc y, bardzo możliwe, że po prostu zrobimy, nagramy to, co robimy z bazą. Y, tylko później przyspieszymy odpowiednio i wgramy cudowną muzyczkę. Będziecie mogli sobie posłuchać cudownej muzyki z lat osiemdziesiątych. Albo i nie, z lat dziesiątych tego wieku. No. Tak, Rafał kopie, Rafał kopie, Rafał kopie. No i za chwilę będziemy kończyć. Nie wiem, jaki jest czas. Nie sprawdzałem. A, mam zegar. Mm, no to kończymy. No to mm, jakby to ująć formalnie, mamy już pewien kawałek bazy i y, to koniec odcinka trzeciego naszej serii Gramy w Minecraft. Tak? Nadal nie mamy nazwy. A więc ciao i Rafał też się żegna. Do zobaczenia.